Ja wiem też na ostatnią grę. Jeszcze. No nie. Ostatnią grę odcinek tego Menaczaka, Barleya i Tika. Nie no, ale Tik. Nas Tik będzie robił? No dawaj typa. O, i teraz poszło prosto. pięćdziesiąt dwie sekundy wygraliśmy. Uwaga, gratulacje, otrzymujesz megaboxa, którego ja otwieram, którego wypada sześć.
Co?
To jest trójka świecąca, z którego wypada... Aha, skin do Broka.
Skin Broka. Teraz ja.
No jest to...
O.
Aha, czyli do kolejnej postaci, którą w ogóle nie gram. No świetnie. Sobie obiecałem, pokażę wam teraz moje drugie konto. Nie tu. A my też zrobimy całe wyzwanie.
Trzeba mu oko zakropić.
No trzeba mu zrobić oczy. Nie wiem, czemu on jeszcze nie leży.
I mam Sinorika, więc sobie pa.
Leży.